Plany na sprowadzanie do Polski uchodźców z Afryki. Ja oddam uchodźcy z Afryki, no może nie ostatnią koszulę, ale wiele rzeczy. Natomiast w momencie takim, kiedy on będzie albo w Afryce, albo na przykład w Niemczech, czy w Anglii, czy we Francji. Dlaczego tu? Kiedy tutaj nie rodzą się dzieci. A może tu chodzi o taki plan, będziecie zaraz powiedzieć, teoria spiskowa. Może i teoria spiskowa, ale istnieje prawdopodobieństwo, że być może Polska ma zostać w Polsce ma zostać zlikwidowany ten duch, który zawsze nie był na rękę ani jednym, ani drugim. Ten duch samodzielności, godności, kreatywności. Polacy mają być rozsiani po całym świecie, a tu ma zamieszkać jakaś bliżej nieokreślona grupa, różnych grup, zbiorowość różnych grup etnicznych, która jest łatwa do manipulacji i stanowi taką naturalną fosę między wschodem a zachodem. Może mamy po prostu opuścić tę ziemię. Może mamy wymrzeć. To jest rozłożone w czasie. Nie patrzmy na Polskę z perspektywy jednego pokolenia.